Czy kiedykolwiek poczułeś ten przeszywający ból w kolanie? Taki, który potrafi zatrzymać cię w miejscu? Ten ból pulsujący, kłujący, jakby coś wewnątrz tarło się o siebie przy każdym najmniejszym ruchu? Jeśli tak, nie jesteś sam. A to, co powiem dzisiaj, może być dla ciebie surprendente. Bo choć wielu ludzi myśli od razu o zastrzykach, tabletkach przeciwbólowych albo nawet operacji, istnieje metoda, którą medycyna naturalna stosuje od setek lat, a która działa bezpośrednio na metabolizm chrząstki. Co więcej, niektórzy czują ulgę już po piętnastu minutach. Właśnie o tym porozmawiamy. O pewnej herbacie, która odpowiednio przygotowana może pomóc zmniejszyć stan zapalny, poprawić ukrwienie stawu i stworzyć warunki do odbudowy chrząstki. Witam Cię serdecznie na kanale Zdrowie plus Życie, miejscu, gdzie tłumaczę zdrowie prosto, zrozumiale i bez zbędnych skomplikowanych pojęć. Może Ty albo ktoś z Twojej rodziny od dawna zmaga się z bólem kolan i być może nikt Wam nigdy nie powiedział, że istnieją naturalne sposoby, które naprawdę mogą wspierać leczenie. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj Zdrowie plus Życie i napisz w komentarzu, czy ból kolan też stał się częścią Twojego dnia. Dzięki temu przygotujemy jeszcze więcej treści, które naprawdę pomagają. A teraz usiądź spokojnie. Opowiem Ci, jak działa herbata, która przez wieki była nazywana darcią natury dla stawów. Kiedy opowiadam o bólu kolan, zawsze zaczynam od jednej prawdy, którą wiele osób ignoruje przez lata: chrząstka nie wysyła sygnałów bólowych, dopóki nie jest już naprawdę źle. To właśnie dlatego tak wielu dorosłych i seniorów budzi się pewnego dnia z uczuciem sztywności, kłucia, a nawet blokowania kolana i dopiero wtedy zaczyna zastanawiać się, co właściwie dzieje się w środku. A dzieje się naprawdę dużo. Chrząstka kolanowa jest cienką, elastyczną warstwą, która działa jak amortyzator między kością udową a piszczelową. To dzięki niej możemy chodzić, schodzić po schodach, wstawać z krzesła, klękać, siadać i podnosić się bez bólu. Problem polega na tym, że z wiekiem, a także wskutek przeciążenia, nadwagi, przewlekłego stanu zapalnego czy braku ruchu, chrząstka zaczyna zużywać się szybciej, niż organizm jest w stanie ją odbudować. I choć sama chrząstka nie boli, struktury wokół niej, błona maziowa, ścięgna, kości reagują na zmiany natychmiast, wysyłając sygnały ostrzegawcze. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że proces zużywania chrząstki zaczyna się często dużo wcześniej, niż pojawia się ból. To proces cichy, powolny, ale podstępny. Zaczyna się od mikrouszkodzeń, które powstają każdego dnia, kiedy chodzimy po twardej powierzchni, kiedy wstajemy zbyt gwałtownie, kiedy przeciążamy kolana nadwagą, kiedy dźwigamy coś ciężkiego lub gdy przez długi czas siedzimy w jednej pozycji. Te mikrourazy powodują niewielkie stany zapalne, a stan zapalny to pierwszy krok do degradacji chrząstki. Nasze ciało próbuje reagować, wysyła więcej komórek odpornościowych, zwiększa ilość płynu stawowego, a kiedy to nie wystarcza, zaczyna dochodzić do obrzęku. To dlatego u wielu osób pojawia się uczucie sztywnego kolana lub wrażenie, jakby coś tam trzeszczało lub przesuwało się w środku. To nie kości ocierają się o kości, to chrząstka traci gładkość i elastyczność, przez co ruch nie przebiega już tak płynnie, jak wcześniej. Jednym z najbardziej niedocenianych elementów zdrowia chrząstki jest krążenie krwi.
Chrząstka sama w sobie jest słabo ukrwiona, co oznacza, że nie regeneruje się tak szybko jak inne tkanki, ale to nie znaczy, że ukrwienie nie ma znaczenia. Wręcz przeciwnie, to krążenie krwi w strukturach otaczających staw decyduje o tym, ile składników odżywczych, minerałów, przeciwutleniaczy i substancji przeciwzapalnych trafia do chrząstki. Jeśli krążenie jest słabe na przykład z powodu braku ruchu, siedzącego trybu życia, otyłości albo chronicznego stanu zapalnego, chrząstka zaczyna dosłownie głodować. Dostaje mniej tlenu, mniej kolagenu, mniej aminokwasów i mniej składników mineralnych. A ponieważ nie ma własnych naczyń krwionośnych, zależy wyłącznie od tego, co dostanie z okolicznych tkanek. Gdy przepływ staje się wolny i niewystarczający, proces odbudowy praktycznie się zatrzymuje. Wtedy pojawiają się pierwsze objawy, które wielu tłumaczy sobie wiekiem, choć w rzeczywistości to sygnały alarmowe wysyłane przez staw. Uczucie sztywności po przebudzeniu, ból podczas chodzenia po schodach, dyskomfort przy dłuższym siedzeniu, lekkie puchnięcie po całym dniu na nogach, wrażenie piasku w stawie, trzaski przy zginaniu kolana – to wszystko oznacza, że chrząstka już przestała funkcjonować idealnie. Organizm próbuje to kompensować, zwiększając produkcję płynu maziowego, ale kiedy stan zapalny trwa zbyt długo, płyn staje się gęstszy, mniej skuteczny i zaczyna wręcz nasilać problem. Pojawia się błędne koło, słaba chrząstka, stan zapalny, gorszy płyn stawowy, większe tarcie, jeszcze więcej stanu zapalnego, jeszcze większy ból. Na tym etapie wiele osób sięga po tabletki przeciwbólowe. I oczywiście one pomagają, ale pomagają wyciszyć alarm, a nie ugasić ogień. To tak, jakby ktoś zakleił lampkę ostrzegawczą w samochodzie zamiast naprawić silnik. Leki przeciwbólowe nie poprawiają ukrwienia, nie dostarczają składników odżywczych, nie wpływają bezpośrednio na metabolizm chrząstki. Dlatego też u wielu osób ból wraca często silniejszy niż wcześniej, bo proces degradacji trwa dalej. Co ciekawe, większość zmian w chrząstce nie wynika z jednego konkretnego urazu, lecz z powtarzalnych obciążeń. Kolano jest jednym z najbardziej eksploatowanych stawów w naszym ciele, podtrzymuje ciężar całego ciała, pracuje przy każdym kroku, reaguje na każdy skok, obrót, wstawanie i siadanie. Jeśli do tego dołożymy nadwagę, każdy dodatkowy kilogram to nawet czterokrotnie większa siła nacisku na staw kolanowy, wtedy przez lata chrząstka jest dosłownie ściskana i ścierana. A pierwsza am większe przeciążenie, tym więcej stanów zapalnych i tym wolniejsza odbudowa. Ważne jest również to, że chrząstka nie regeneruje się w stanie zapalnym. To kluczowe zdanie. Zapalenie działa jak blokada, hamuje naprawę, przyspiesza degradację i utrzymuje obrzęk. Dlatego pierwszym krokiem do odbudowy kolana nie jest sama suplementacja, ale przerwanie tego zapalnego cyklu, uspokojenie tkanek, zmniejszenie obrzęku, poprawa płynu stawowego i pobudzenie krążenia. Dopiero wtedy organizm może wejść w tryb naprawy.
I właśnie w tym miejscu pojawia się naturalna medycyna, w tym rośliny takie jak kora wierzby, które od stuleci stosowano do łagodzenia stanów zapalnych i wspierania stawów. Współczesna nauka potwierdza, że składniki zawarte w korze wierzby wpływają nie tylko na ból, ale przede wszystkim na procesy metaboliczne chrząstki, poprawiając jej odżywienie i zmniejszając degradację. To dlatego tak wiele osób czuje poprawę tak szybko, czasem nawet po kwadransie, bo kiedy stan zapalny zaczyna opadać, staw może wreszcie odetchnąć. A gdy połączymy tę wiedzę z naturalnymi substancjami poprawiającymi krążenie, mineralizację i ochronę chrząstki, możemy stworzyć warunki, w których kolano zacznie pracować płynniej, lżej i z mniejszym bólem. W kolejnych rozdziałach opowiem dokładnie, jak działa ta kombinacja i dlaczego natura daje nam narzędzia, których wiele osób wciąż nie wykorzystuje. Kiedy mówię, że jedna herbata potrafi realnie zmniejszyć stan zapalny w stawie, poprawić krążenie i stworzyć warunki do regeneracji chrząstki, wielu ludzi patrzy na mnie z niedowierzaniem. I ja to rozumiem, bo przez lata przyzwyczajono nas do myślenia, że tylko tabletki, zastrzyki albo operacje mają prawdziwą moc. Tymczasem natura, zanim jeszcze wynaleziono współczesną farmakologię, dawała nam substancje, które działały dokładnie na te procesy biologiczne, które dziś potwierdza nauka. Nie chodzi więc o magiczne zioła, ale o biochemię, stan zapalny, mikrokrążenie, procesy naprawcze i całą dynamikę pracy chrząstki. Właśnie dlatego ta konkretna herbata, łącząca korę wierzby, imbir, kurkumę i pokrzywę, ma tak silny, skumulowany efekt, bo działa na kilka fundamentów zdrowia stawu jednocześnie. Zacznijmy od kory wierzby, bo to ona jest sercem tej mieszanki. Kora wierzby zawiera naturalne salicylany substancje, które są pierwowzorem aspiryny. To właśnie one zmniejszają stan zapalny, łagodzą ból i działają przeciwobrzękowo. Jednak różnica pomiędzy korą wierzby a tabletką polega na tym, że kora wierzby działa wolniej, ale szerzej, zawiera flawonoidy, polifenole i przeciwutleniacze, które nie tylko redukują zapalenie, ale także poprawiają przepływ krwi i pracę tkanek okołostawowych. A to kluczowe, bo to właśnie te tkanki błona maziowa, naczynia, osłonki włókien nerwowych decydują o tym, czy chrząstka dostanie to, czego potrzebuje do naprawy. Kora wierzby działa więc jak naturalny regulator środowiska stawowego, redukując to, co niszczy chrząstkę, zapalenie i obrzęk, oraz wzmacniając to, co ją odbudowuje krążenie i metabolizm. Kiedy pijesz tę herbatę, substancje czynne z kory wierzby szybko przechodzą do krwi. I to dlatego tak wiele osób odczuwa ulgę już po kilkunastu minutach. To nie, że chrząstka odbudowuje się w kwadrans, to obrzęk i stan zapalny zaczynają spadać, a staw nagle oddycha lżej. Mniejszy obrzęk oznacza mniej ucisku na zakończenia nerwowe i bardziej swobodny ruch w stawie. A kiedy ruch przestaje wywoływać mikrourazy, proces niszczenia chrząstki ulega spowolnieniu, to pierwszy krok do regeneracji. Teraz spójrzmy na imbir. Imbir nie jest tu dodatkiem dla smaku, jest silnym środkiem przeciwzapalnym, który działa na szlakach C O X i L O X, czyli dokładnie tych samych szlakach zapalnych, które odpowiadają za ból stawów. Imbir poprawia również mikrokrążenie, a to niezwykle ważne, bo chrząstka nie jest odżywiana bezpośrednio przez naczynia krwionośne. Potrzebuje poprawy przepływu w tkankach dookoła, aby móc otrzymać składniki niezbędne do jej regeneracji.
Jeśli krążenie jest słabe, chrząstka dosłownie głoduje, a zapalenie utrwala się. Imbir działa więc jak naturalny rozszerzacz dróg dostawczych, poprawiający transport tlenu i substancji odżywczych. Kolejny składnik kurkuma jest jednym z najlepiej przebadanych naturalnych środków przeciwzapalnych na świecie. Zawarta w niej kurkumina hamuje N F K B, jeden z głównych regulatorów procesów zapalnych w stawach. A co jeszcze ważniejsze, kurkumina spowalnia degradację chrząstki poprzez blokowanie enzymów, które ją niszczą. W wielu badaniach wykazano, że substancje te wpływają na leptynę, cytokiny i enzymy degradujące chrząstkę, co oznacza, że działają zarówno na przyczynę bólu, jak i na proces degeneracyjny. Innymi słowy, kurkuma nie tylko łagodzi objawy, ale chroni samą strukturę chrząstki. A teraz pokrzywa, często niedoceniana, a niezwykle wartościowa. Jej liście są bogate w krzem, wapń, magnez i potas, minerały absolutnie kluczowe dla regeneracji tkanek łącznych. Krzem wzmacnia strukturę kolagenu, wapń wspiera mineralizację tkanek, a magnez zmniejsza napięcie mięśni i poprawia przewodnictwo nerwowe. Pokrzywa ma też działanie oczyszczające i wspiera usuwanie substancji prozapalnych, co pomaga zmniejszyć obrzęk. W połączeniu z pozostałymi składnikami działa jak odżywczy fundament regeneracji stawu. Co ważne, ta herbata działa lepiej niż wiele suplementów w kapsułkach. Dlaczego? Bo płyn jest szybciej wchłaniany. Kiedy pijesz gorący napój, składniki aktywne trafiają szybciej do krwi, ale ciepło samo w sobie poprawia krążenie obwodowe, a to oznacza lepsze ukrwienie stawu. Kapsułki tego nie oferują. Współczesna medycyna naturalna często pomija ten fakt, ale starsze pokolenia wiedziały to doskonale, ciepłe napoje lecznicze działają nie tylko chemicznie, ale też fizjologicznie. Nie można też ignorować wpływu nawyków. Starsze osoby często piją mało wody, mają siedzący tryb życia, jedzą pokarmy zwiększające stan zapalny, cukry proste, smażone potrawy, mięso przetworzone, a ich chrząstka traci zdolność do odbudowy. Ta herbata działa wbrew tym procesom, zwiększa nawodnienie, zmniejsza stan zapalny, wspiera płynność ruchu i poprawia okolice stawu odpowiedzialne za odżywienie chrząstki. To tak, jakbyśmy dawali stawowi szansę na regenerację, której wcześniej nie miał. Nauka potwierdza, że regularne zmniejszanie stanu zapalnego może nie tylko poprawić mobilność, ale także spowolnić, a czasem nawet częściowo odwrócić proces degeneracji stawu. I to jest właśnie najważniejszy mechanizm działania tej herbaty. Ona nie naprawia chrząstki w ciągu dni, ale stwarza warunki, w których organizm może to zrobić, redukując zapalenie, poprawiając krążenie, dostarczając minerałów i wspierając metabolizm tkanek. Dlatego mówię wyraźnie, ta herbata nie jest cudownym lekiem, ale potężnym narzędziem wspomagającym. Działa na procesy biologiczne, które decydują o zdrowiu chrząstki i działa na nie w sposób zintegrowany. Kiedy połączymy ją z ruchem, nawodnieniem i zdrową dietą, efekty mogą być naprawdę imponujące. W kolejnym kapitule opowiem dokładnie, jak ją przygotować, jak ją stosować i co jeszcze możesz zrobić, aby naturalnie wspierać regenerację swoich kolan. Kiedy mówię o odbudowie chrząstki kolan, zawsze podkreślam jedną rzecz: nie istnieje jeden cudowny środek, który w pojedynkę rozwiąże wszystkie problemy.
Ale istnieją strategie, które stosowane razem tworzą warunki, w których organizm może wykorzystać swój naturalny potencjał naprawczy. Herbata, o której dziś mówimy, jest jedną z takich strategii, działa, bo wspiera kilka kluczowych procesów biologicznych naraz. Jednak jej pełna skuteczność zależy od tego, jak ją przygotujesz, jak często będziesz ją pić i jakie inne nawyki wprowadzisz do swojej codzienności. Regeneracja chrząstki to proces, który wymaga systematyczności, cierpliwości i świadomej troski o stawy i właśnie o tym chcę teraz opowiedzieć. Zacznijmy od podstaw, czyli jak przygotować herbatę w sposób, który maksymalnie wzmacnia jej działanie. Wbrew pozorom to nie tylko kwestia proporcji składników, ale także czasu parzenia, temperatury wody i kolejności dodawania surowców. Aby uzyskać najlepszy efekt, potrzebujesz jednej łyżeczki kory wierzby, jednej łyżeczki imbiru świeżego lub suszonego, jednej łyżeczki kurkumy oraz dwóch łyżeczek suszonych liści pokrzywy. Do tego trzysta mililitrów wrzątku. Kluczowe jest to, by napar był przykryty podczas parzenia, dzięki temu substancje lotne, w tym olejki eteryczne z imbiru i kurkumy, nie ulatują wraz z parą, lecz zostają w napoju. Parzymy piętnaście minut, przecedzamy i pijemy gorące. Dlaczego gorące? Bo ciepło rozszerza naczynia krwionośne, dzięki czemu krew łatwiej dociera do tkanek okołostawowych, co wzmacnia działanie przeciwzapalne i przeciwbólowe. Teraz pytanie, które słyszę bardzo często, jak często pić tę herbatę, żeby przyniosła efekt? Tu odpowiedź jest prosta, choć wiele osób jej nie docenia, regularnie. Najlepiej codziennie, przynajmniej przez kilka tygodni. Organizm potrzebuje czasu, żeby zmienić środowisko zapalne w stawie, odbudować płyn stawowy i poprawić metabolizm chrząstki. U niektórych pierwsze efekty przychodzą po kilku dniach, u innych po dwóch tygodniach, ale najważniejsze jest to, aby nie przerywać kuracji po pierwszej poprawie. Chrząstka odbudowuje się powoli, to proces pełzający, wymagający cierpliwości. Najlepsze rezultaty widzę u osób, które piją herbatę przez cztery osiem tygodni, łącząc ją z kilkoma innymi nawykami, o których za chwilę opowiem. Warto również wiedzieć, że ciało reaguje nie tylko na substancje czynne, ale także na całościowy styl życia. I to jest coś, co wiele osób ignoruje. Herbata może zmniejszyć stan zapalny, poprawić krążenie i wspierać odżywienie chrząstki, ale jeśli staw cały czas jest przeciążony, proces naprawy zostaje zahamowany. Dlatego kolejnym ważnym elementem regeneracji jest ruch, ale nie byle jaki ruch. Chrząstka nie ma własnego ukrwienia, jest odżywiana przez mechanizm nazywany dyfuzją. Składniki odżywcze wnikają do niej poprzez płyn stawowy, ale tylko wtedy, kiedy staw się porusza. Jeśli siedzimy godzinami w jednej pozycji, płyn stawowy praktycznie nie krąży, a chrząstka wysycha, traci elastyczność i staje się bardziej podatna na uszkodzenia. Dlatego krótkie, dziesięć do piętnastu minutowe spacery są jednym z najlepszych uzupełnień działania herbaty. Nie chodzi o bieganie, skakanie czy intensywne ćwiczenia, chodzi o delikatne, płynne ruchy, które pobudzają płyn stawowy do krążenia. Kolejnym filarem odbudowy chrząstki jest wzmacnianie mięśni wokół kolan, szczególnie mięśnia czworogłowego uda i mięśni pośladkowych. To one stabilizują staw, odciążają chrząstkę i sprawiają, że ruch staje się bardziej płynny i mniej bolesny.
Słabe mięśnie oznaczają większe przeciążenie chrząstki, a większe przeciążenie oznacza szybszą degradację. Proste ćwiczenia, takie jak unoszenie wyprostowanej nogi, półprzysiad przy ścianie czy napinanie mięśni ud na siedząco, mogą zdziałać cuda, jeśli wykonywane są regularnie, nie trzeba dużego wysiłku. Wystarczy konsekwencja. Kiedy dochodzimy do końca tego materiału, chcę, abyś zatrzymał się na moment i uświadomił sobie jedną ważną rzecz: ból kolan, ograniczona ruchomość i uczucie sztywności nie muszą być nieodłączną częścią codzienności, nawet jeśli przez lata wmawiano nam, że tak musi być, bo się starzejemy. Dzisiejszy temat pokazał, że organizm w każdym wieku ma zdolność do regeneracji, jednak potrzebuje do tego odpowiednich warunków, spokojniejszego środowiska zapalnego, lepszego krążenia, nawodnienia, minerałów, ruchu i troski. I właśnie dlatego ta herbata, choć prosta, potrafi stać się potężnym elementem codziennej strategii dbania o zdrowie stawów. Nie działa jako cudowny lek, ale jako narzędzie, które wspiera procesy, na których opiera się naturalna odbudowa. Jeśli więc przez lata myślałeś, że jedynym rozwiązaniem są kolejne tabletki, zastrzyki lub operacje, chcę cię zachęcić, byś dał swojemu ciału szansę. Wiele osób, które wprowadziły tę prostą rutynę picie herbaty, delikatny ruch, nawodnienie i świadome odżywianie zauważyło nie tylko zmniejszenie bólu, ale także poprawę jakości życia, łatwiejsze wchodzenie po schodach, mniej obrzęków, więcej swobody w zwykłych codziennych czynnościach. To są drobne sygnały, że twoje ciało potrafi odpowiedzieć, jeśli tylko mu na to pozwolisz. Chcę ci podziękować za to, że spędziłeś ze mną ten czas i że szukasz wiedzy, która realnie wpływa na twoje zdrowie. To świadczy o trosce, odpowiedzialności i sile, bo dbanie o siebie naprawdę wymaga odwagi. Jeśli ten materiał pomógł Ci zrozumieć, co dzieje się w Twoich kolanach i jak możesz sobie pomóc, zasubskrybuj kanał Zdrowie plus Życie, zostaw komentarz i udostępnij ten film komuś bliskiemu. Może ktoś w Twojej rodzinie również zmaga się z bólem, ale nie wie, że istnieją tak naturalne i dostępne formy wsparcia. Na Zdrowie plus Życie Twoje zdrowie zawsze będzie naszym priorytetem. Dziękuję, że jesteś i pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa, by zrobić coś dobrego dla swojego ciała.